Czas na 178 odcinek tureckiego serialu Wichrowe wzgórze. Hakan podsłuchuje rozmowę Ferihy z babcią. Berna przenosi się z hotelu na farmę, a Alper manipuluje uczuciami Zeynep. Halil jest zaniepokojony jej zachowaniem. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 178 odcinku Rüzgarlı Tepe. Widzowie telewizji polskiej od 6 września 2024 roku mogą na jedynce oglądać turecki serial pod tytułem Wichrowe wzgórze, turecki, Rüzgarlı Tepe. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o godzina 14, a powtórki można oglądać na TVP VOD. Choć polscy widzowie oglądają obecnie pierwszy sezon, w Turcji rozpoczęła się już emisja kolejnego. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak, na którego trzeci sezon polscy widzowie będą musieli długo poczekać. Zobacz streszczenie 178 odcinka serialu Wichrowe wzgórze i datę emisji. 178 odcinek serialu Wichrowe wzgórze, co się wydarzy? Emisja 178 odcinka serialu w piątek, 23 maja 2025 roku o godzina 14 na TVP1. Hakan podsłuchuje rozmowę Ferihy z babcią o ideale mężczyzny. Berna przenosi się z hotelu na farmę. Fayyaz śledzi Erena, który robi nietypowe zakupy. Alper manipuluje uczuciami Zeynep. Halil jest zaniepokojony dziwnym zachowaniem swojej asystentki.